Hej, siemano wam wszystkim, z tej strony Alek, witam was w kolejnym odcinku z DSJ4. No i oczywiście dzisiaj kolejny konkurs turnieju czterech skoczni, dokładnie kwalifikacje. No cóż, Garmisch-Partenkirchen nas już wita. No i cóż, nie przedłużając, rozpoczynamy sesję kwalifikacyjną. Zobaczymy, kto dzisiaj okaże się najlepszy. No, rozpoczyna Stefan Kraft. Stefan Kraft. No nie najgorzej zaczął w Oberstdorfie. Zobaczymy, co stanie się w Garmisch-Partenkirchen. Na razie 138,5 metra przy bardzo dobrych ocenach za styl. No jakby drgnęło coś Stefana Krafta. Zobaczymy, co na to Dawid Kubacki, który no nie miał niestety konkursu super. Ale wiemy, że to się może wszystko zmienić właśnie na tej skoczni w Ga-Pa, gdzie naprawdę Polacy potrafią daleko skakać. Na razie drugie miejsce za Stefanem Kraftem. <clears throat> Artti Aigro numer 3. Spóźnione wyjście z progu. No i dociągnął chyba do tak, 123 metra i 50 centymetra. Daje to oczywiście trzeci, na razie najgorszy wynik. Karl Geiger, reprezentant gospodarzy. No zobaczymy, co na to Geiger, jak odpowie. No dobrym skokiem odpowiedział. 136,5 metra, daje mu to drugi wynik, tylko za Kraftem. No tuż, tuż przed Dawidem Kubackim. Kevin Malcew. Estończycy mieli swoje 5 minut na początku, można powiedzieć, sezonu. W pierwszych konkursach szło im najlepiej, choć Kevin Malcew nadal ma takie odruchy dobrych skoków, tak jak teraz 137,5 metra, daje to drugi wynik. Peter Prevc, nadal szukający swojej formy, no ale nie idzie mu, jak widać, no niestety. No i po raz kolejny to udowadnia. 128,5 metra, piąty wynik. No tylko gorzej Aigro od niego, więc no nie zanosi się na poprawkę zbytnio. Jewgenij Klimow. Jewgenij Klimow, daleki skok powinien być, jest daleko. 141,5 metra, moi drodzy, to jest. Więc no, bardzo solidnie. Następny Robert Johansson.
Robert Johansson. No niestety to nie był dobry skok Johanssona, no oby w konkursie było lepiej, bo jak na razie kwalifikacje słabiutkie. Szóste miejsce, no Klimow oczywiście zdecydowanym liderem jak na razie, ale no Anže Lanišek, świetny występ w Oberstdorfie, to trzeba powiedzieć. No ale teraz trzeba utrzymać swoją dobrą dyspozycję. Dobry skok Laniška. Czwarte miejsce, tuż za Malcewem, ale przed Geigerem na przykład, więc no skok jak najbardziej udany. Wiadomo, to tylko kwalifikacja, ale wiemy, że czasem to pomaga. Antti Aalto. Zobaczymy, co Finn na to nie. <clears throat> Znowu trzeba będzie liczyć w konkursie na to, że uda się, no tak naprawdę. Tak samo Eetu Nousiainen zobaczymy, może on zaskoczy. Nie, no też kwalifikacje słabiutkie będzie miał. To nie jest dobry skok. 132 tylko metry, dziewiąte miejsce. Daleko, bardzo daleko. Robin Pedersen. Robin Pedersen, no to był lepszy z lepszych skoków. Drugie miejsce, noty też bardzo wysokie, 139,5 metra. Drugie miejsce Robina Pedersena, brawo. No i Casey Larson. Casey Larson, nie. <coughs> Ósme miejsce, co prawda, to nie był taki zły skok, wydawało się troszkę gorzej. Marius Lindvik. Kolejny Norweg i to jest skok średni. Dziewiąte miejsce, 136,5, nawet jedna dwudziestka od Fina się pojawiła, to też jest dużym zaskoczeniem. No ale sam skok sobie nie był taki tragiczny, no. Gregor Deschwanden. Patrzymy, co Szwajcar na to. No też skacze w podobną dziurę jak poprzednicy, 135,5, gorsze noty za styl, 11 miejsce przez to. No i Filip Aschenwald. Filip Aschenwald, no przyzwoicie, powiedziałbym, 138 metrów, daje mu to piąty wynik. No Kraft wyżej, trzecie miejsce, Kraft na razie widać odblokował się coś w Garmisch-Partenkirchen. No ale wiemy, to nie możemy na to zbytnio patrzeć, to są tylko kwalifikacje. Jakub Wolny.
No, lepiej żebyśmy nie patrzyli na kwalifikacje, bo Kuba Wolny dopiero 15, więc bardzo daleko. Dawid 8. Też ten skok wydawał się niezbyt taki, jaki potrafi Dawid tak naprawdę. No, Cene Prevc. Cene Prevc za to będzie chciał skoczyć do pierwszej dziesiątki. Czy mu się to uda? Oczywiście, że tak. Czwarte miejsce, wszystkie noty po 19,5 punkta. Nota 141, no i tuż za Kraftem wylądował. <clears throat> Andreas Wellinger. Co na to reprezentant Niemiec? No, będzie chciał na pewno solidnie skoczyć. No i brawo, Wellinger. 140,5 metra, drugie miejsce, tylko za Klimowem, przed Norwegiem Pedersenem między innymi, więc to był Wellingera bardzo dobry skok. Mackenzie Boyd-Clowes. Oj, lekkie ścięcie miałem, ciekawe od czego to zależy. No, ale nie zepsułem tak tragicznie Mackenzie, 14 miejsce, wiadomo, może by skoczył dalej, ale może też krócej, kto wie, co by się stało. No, Klemens Murańka. No nie, to też nie był jakiś solidny skok Klemensa, 13 miejsce. Dosyć daleko niestety. Simon Ammann. No i tu powinniśmy oglądać daleki skok Simona Ammanna, moi drodzy. 142,5 metra. Noty co prawda odzwierciedlają wiele, ale piękny daleki skok. Drugie miejsce, 70 tylko za Jewgenijem Klimowem, więc naprawdę skok Ammanna świetny. Zobaczymy, może Piotrek Żyła skoczy jeszcze dalej. No nie wydaje mi się. No jest poprawa na pewno, ale to jest 9. miejsce Piotrka Żyły, więc no tutaj nie mógł co liczyć na to, że skoczy do pierwszej trójki. Czesmir Kożiszek. Kożiszek króciutko. 15 dopiero miejsce, 136. <coughs> No i kolejny z Norwegów, Halvor Egner Granerud. Oj, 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 Granerud spadł z progu. Moi drodzy, co to oznacza? To oznacza, że Granerud będzie na szarym prawie końcu. 20 dopiero czwarte jak na razie miejsce, tylko gorsze Aigro od niego. No więc tutaj Granerud, ciężka para będzie go czekać. Michael Hayböck.
Też jakby delikatnie spóźnił to wyjście z progu highback. No i efekt 20 miejsce też daleko, bardzo daleko Austriak. No to czas na kolejnego Niemca, Markusa Eisenbichlera. <clears throat> Markus. No też nie jakoś daleko nie pociągnął tego skoku. 15 miejsce. Środek stawki można powiedzieć. No i Daniel Sadrejew. Też Daniel Sadrejew, bardzo mieszane uczucia mam co do niego, niestety no. Czasem potrafi w kwalifikacjach skoczyć świetnie, a potem spieprzyć sobie wszystko w pierwszej serii. Teraz 11 miejsce, nie jest to najgorsza lokata. No Klimow prowadzi, co prawda, no ale Klimowowi udało się świetny skok oddać. Jan Herl. Moi drodzy, Jan Herl też bardzo podobnie do Sadrejewa. 13 miejsce Jana Herla, 136,5 metra. Tuż za Geigerem przed Kubackim, co prawda. No i Kamil Stoch. Niezły występ w Oberstdorfie. Teraz trzeba tylko poprawiać się w kolejnych konkursach. No nie był to daleki skok. No ty dobre, co prawda. 13 miejsce Kamila. Tuż przed właśnie Herlem. No i następny Roman Trofimow. Roman Trofimow, nie. Tutaj bardzo krótko. Niestety nie udało się nic tutaj chyba więcej zrobić. 26 miejsce w efekcie. No i zwycięzca konkursu z Oberdorfu, czyli Junshiro Kobayashi. No to już jest gapa, to już nie jest Oberdorf i widać, że już Junshiro nie jest w takiej dobrej dyspozycji. 25 miejsce, no będzie musiał niesamowicie się skupić w tej pierwszej serii, bo walka będzie bardzo ciekawa. Markus Schiffner. On też popełnia błąd, co wydawało się no niemożliwe, bo on naprawdę skakał solidnie. 31 miejsce, no bardzo krótko Schiffner. Władimir Zografski. Oj, tu zobaczymy daleki skok. No, wydawało mi się, że będzie jeszcze dalej, ale 7. miejsce nie jest złe. To był pierwszy od dłuższego czasu lepszy ze skoków. No to Tilen Bartol. Zobaczymy, co Słoweniec zrobi.
Króciutko, Słoweniec. <coughs> 29 miejsce. No bardzo daleko dzisiaj będzie w kwalifikacjach. Ryoyu Kobayashi. No Junshiro zepsuł swoją szansę. Bynajmniej w kwalifikacjach zobaczymy, co na to Ryoyu. Ryoyu troszkę lepiej od niego. 15 miejsce teraz dla Ryoyu. Tuż za Kamilem Stochem. Nadal Klimow liderem jest. No to czas na kolejnego Japończyka Yuki Sato. No też nie był to olśniewający skok. 24 miejsce, 135,5 metra. I też odległa pozycja Japończyka. No troszkę nam się Japończycy posypali. No to Stefan Laje. Może jemu się uda. Oj, też nie, też spóźnione wyjście z progu. Bardzo krótki skok Stefana Laje. 34 miejsce. No moi drodzy, sypią nam się tutaj potęgi. No to Niko Kytosaho. Wielki szczęściarz i nieszczęściarz, można powiedzieć, z Oberstdorfu. No zobaczmy, jak skoczy. Dobry skok Niko Kytosaho. Szóste miejsce, 139 metrów. Noty mogły być troszkę wyższe, ale Finn nie zawiódł. Po raz kolejny nie zawiódł. Johann Andre Forfang. Też bardzo solidny występ w Oberstdorfie. I teraz zobaczymy, co pokaże w Ga-Pa. Dobry skok w kwalifikacjach, piąte miejsce. Bardzo wysoko oceniony, trzeba dodać. No i jest na piątym w tym momencie miejsce tuż za swoim rodakiem Pedersenem, ale przed Kraftem. No to czas na Keiichi Sato. Keiichi Sato skakuje na 20 miejsce, więc bez błysku. Konstantin Schmidt. Oj, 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 tutaj skok kwalifikacyjny króciutki Konstantina, 31 dopiero miejsce, więc bardzo daleka, odległa pozycja. No i Witali Kaliniczenko też posypał nam się Ukrainiec, niestety. No ale może jakiś konkurs spowoduje, że go trochę odblokują. No na razie nie wygląda to optymistycznie. 27 miejsce <clears throat> Ukraińca. No to czas na Timiego Zajca.
Też nie, też daleko będzie dzisiaj. 30. miejsce dopiero na chwilę obecną. No a jeszcze paru skoczków przed nami, między innymi Matthew Sukup. I on także psuje swój skok, więc no nie wiem, co się dzieje, ale skoczkowie no nie mogą dolecieć do tego 130 nawet 5, 7, 8, 9 metra, więc no kiepsko to wygląda. Michał Nazarow. Daleko, daleko. 13. miejsce Michał Nazarow, więc to nie jest taka zła pozycja w kwalifikacjach. No i Daiki Ito. I to świetnie tutaj wygląda. Bardzo dobry skok Daiki Ito. Trzecie miejsce. <coughs> Jakby chciał nam przypomnieć, że on nadal jest w dobrej dyspozycji. Wiktor Polaszek. Trzecie miejsce w Pucharze Świata, ale ostatnio bardzo słabo skacze. No ten skok jest jeden z lepszych, który oglądaliśmy w ostatnim czasie. 10. miejsce Polaszka. No i zostało dwóch. Daniel Huber i Stefan Hula na zakończenie. Zobaczymy, co Huber pokaże nam w Ga-Pa. No bez szaleństw jak w kwalifikacjach. 17. miejsce. No i teraz Stefan Hula na zakończenie kwalifikacji. No też liczymy na jakiś solidny skok ze strony Stefana. No i oddał bardzo dobry skok Stefan, więc będzie mógł tutaj spokojnie przespać tą dzisiejszą noc. 139,5, piąte miejsce Stefana. Na kwalifikację wygrywa nie kto inny jak reprezentant Rosji Jewgenij Klimow. Na drugim miejscu Simon Ammann, trójkę zamknął Daiki, to dalej czwarty Andreas Wellinger, piąty Stefan Hula, szósty Robin Pedersen, siódmy Johann Andre Forfang, ósmy Stefan Kraft, to jest no solidna niespodzianka. Dziewiąty Niko Kytosaho, dziesiątkę zamknął Cenę Prevc, szukając dalej Polaków na 15. miejscu Piotrek Żyła, na 21. Kamil Stoch, 24. Dawid Kubacki, 30. Klemens Murańka, no i najgorzej Jakub Wolny na 45. miejscu. Ostatnie miejsca to Schiffner, Granerud i Aigro. Spójrzmy zatem na te pary, które się nam potworzyły. No, rozpocznie wszystko Casey Larson i Keiichi Sato. Jutro będziemy świadkami. No, a w drugiej parze już Dawid Kubacki. Niestety polska para jest Murańka Stoch, więc no będzie bardzo ciekawie na pewno między tymi dwoma panami.
Żyła z Deschwandenem się mierzy, więc no oby się to udało. Następnie mamy Jakuba Wolnego z Robinem Pedersenem. No i Stefan Laje, Stefan Hula, więc też bardzo wyrównana może być tam para. No cóż, czekamy, moi drodzy, za jutrzejszym konkursem. Ja w tym momencie dziękuję Wam za uwagę. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Jeżeli tak, nie zapomnijcie o ocenie. No a cóż, ja się z Wami żegnam i widzimy i słyszymy się jutro. Trzymajcie się. Na razie. Pa, pa. No i hej!